Dzień dobry, Jan Piński. E, witam na moim kanale. E, dziś opowiem Państwu o tym, czego naprawdę boi się Jarosław Kaczyński, e, który teraz desperacko próbuje wzniecić chaos w kraju. A boi się on, tak pokrótce, e, odpowiedzialności karnej za przestępstwa, które popełni i popełnili jego najbliżsi współpracownicy podczas rządów PiS. Tego jest naprawdę dużo. dwunastego stycznia profesor Adam Bodnar ogłosił, że Dariusz Barski, który miał być na stanowisku prokuratora krajowego, zastępcy prokuratora generalnego, nieusuwalny do czasu końca prezydentury Andrzeja Dudy, nigdy nie został w sposób właściwy powołany na to stanowisko, nigdy nie opuścił stanu spoczynku, czyli prokuratorskiej emerytury. To zaś sprawiło, że Jarosław Kaczyński i jego e, wspólnicy, e, członkowie jego grupy przestępczej e, po prostu się przestraszyli. E, Niektórym się wydaje, że prezydent Duda będzie wielkim problemem dla tych, którzy wygrają i będą chcieli utworzyć rząd. Symboliczny zakład bym zaproponował. Zobaczycie, jak panu prezydentowi rura zmięknie. Tak przy salwie śmiechu zebranych na wiecu wyborczym w Ustroniu w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku kpił Donald Tusk. Andrzej Duda to jest słaby prezydent bez żadnego dorobku, myśli politycznej, czegokolwiek, co by po sobie zostawił. To tak naprawdę sprawny mówca wiecowy, bez wiedzy prawniczej, mimo doktoratu z prawa, bez wizji państwa, zafascynowany własnym e, tytułem prezydenta Rzeczypospolitej, tak jak on to akcentuje. E, jak określił go profesor Marcin Matczak, to mamy za prezydenta polityczny miks intelektu dziewięciolatka i ego mężczyzny w kryzysie wieku średniego. Andrzejowi Dudzie nie tylko nie tyle zmiękła, co się złamała ta rura. On twierdził, że nie będzie drugiego ułaskawienia Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, ponieważ to pierwsze było skuteczne. Jak wiemy, musiał ich po raz drugi, tym razem po raz pierwszy skutecznie ułaskawić, bo inaczej by siedzieli w więzieniu. Rura więc nie tylko zmiękła, ale się wręcz złamała. Duda jest architektem demontażu, próby demontażu trzeciej Rzeczpospolitej, czyli państwa, które zostało stworzone konstytucją z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Ale demontażu bezprawnego, bo PiS nigdy nie miał większości konstytucyjnej, która by pozwalała zmienić ustrój państwa, o czym Kaczyński zapominał kilkakrotnie, deklarując, że ten ustrój zmienił.
Te zmiany zostały bezprawnie dokonane poprzez nominację trzech ludzi w dwa tysiące piętnastym roku do Trybunału Konstytucyjnego, którzy sędziami Trybunału nigdy nie byli. To jest takie bardzo poważne przestępstwo Andrzeja Dudy, które może być ścigane przez kodeks karny z artykułu dwieście trzydzieści jeden słynnego, przekroczenie uprawnień, ale to nie jest przestępstwo, które wydaje się, że Dudzie da bezwzględny pobyt w więzieniu. Dlatego on jest bardzo zachowawczy. On wie, że odpowiedzialność przed Trybunałem Stanu ma jak w banku, tylko Trybunał Stanu to jest taki organ, on tam zawiera ordery, zakazuje kariery politycznej, piętnuje, natomiast nie kojarzy się on z wieloletnim więzieniem, stąd Andrzej Duda walczy dużo słabiej niż Jarosław Kaczyński. To Jarosław Kaczyński i jego ludzie, oni się po prostu panicznie boją więzienia. Jarosław Kaczyński ma, za chwilę będzie miał siedemdziesiąt pięć lat, osiemnastego czerwca. Dla niego on nie ma czasu, stąd ta jego desperackie wołanie, krzyczenie, że trzeba wprowadzić rząd tymczasowy, trzeba zrobić nowe wybory. On po prostu nie ma czasu, żeby czekać, żeby liczyć na to, że ta większość sobie jakoś nie poradzi i on za kilka lat wróci do władzy. Mamy do czynienia z próbą grabieży łupu politycznego w postaci T V P. To są słowa z połowy grudnia Mariusza Błaszczaka, wiceprezesa PiSu, komentującego plany likwidacji T V P. To jest taka dosyć szczera wypowiedź, w której Błaszczak stwierdził, że ich łup polityczny może być odebrany tylko drogą ustawy, a i to dopiero po odbiciu Trybunału Konstytucyjnego, który sobie bezprawnie PiS skolonizował, upychając tam ludzi pokroju Krystyny Pawłowicz czy Stanisława Piotrowicza, byłych posłów PiS, ale Piotrowicz to też przede wszystkim prokurator P R L-owski od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, człowiek nagradzany za służbę w stanie wojennym. Potem jak Bartłomiej Sienkiewicz, minister kultury i dziedzictwa narodowego, wprowadził likwidację T V P, Polskiego Radia i Polskiej Agencji Prasowej, Kaczyński otrzymał kolejny cios w postaci właśnie decyzji o tym, że Dariusz Barski nigdy nie był prokuratorem krajowym.
Sam Barski po kilku jakichś dwóch tygodniach wahania zaczął jednak występować i twierdzić, że jednak jest tym prokuratorem. Początkowo widać było, że się waha, natomiast teraz doszedł do wniosku, że w obliczu grożącej mu gigantycznej odpowiedzialności karnej z tytułu działań, które podejmował, chociaż nie był tym prokuratorem krajowym, no ale utrzymywał, że był, podejmował bądź nie podejmował działania, które gdyby tymże prokuratorem krajowym był, no to krótko mówiąc, po prostu nie ścigał przestępców, jeżeli byli związani z PiS, blokował śledztwa. Synonimem tej blokady jest garaż Jerzego Ziarkiewicza, prokuratora, szefa prokuratury regionalnej, czyli takiej obecnie najmocniejszej jednostki w Lublinie. Tam się okazało, że tych spraw przetrzymywanych, spraw pisowskich przetrzymywanych przez Ziarkiewicza było tak dużo, że musieli wynieść je z gabinetu do garażu. Nie mieścił się już tam nawet samochód w tym garażu. Kierowca musiał zeskrobywać lód, odmrażać samochód, bo nie było gdzie go trzymać w nocy. To zaś powodowało jego frustrację i na skutek tej, tych frustracji, wygłaszania ich publicznie, dziennikarze Gazety Wyborczej opisali całą sprawę. To, to jest brak Dariusza Barskiego, to co nadchodzi, czyli wszczęcie śledztwa przede wszystkim chociażby z takich powodów jak Pegasus. Dziś wiemy o tym. Bardzo mocny materiał był w sobotniej Gazecie Wyborczej, w którym opisano streszczone zeznania obecnej szefowej Centralnego Biura Antykorupcyjnego, która potwierdziła fakt inwigilacji Pegasusem Krzysztofa Brejzy. Do tej pory tego typu fakt był po prostu przemilczany przez funkcjonariuszy. Zasłaniali się oni tajemnicą służbową, tajemnicą i nie odmawiali odpowiedzi na pytania w tej sprawie. Tymczasem w ostrowskiej prokuraturze szefowa C B A Agnieszka Kwiatkowska-Gurdak po prostu potwierdziła, że ta inwigilacja miała miejsce. Brejza był kluczowym politykiem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, który odpowiadał za kampanię wyborczą. Jego telefon był hakowany kilkadziesiąt razy w czasie kampanii wyborczej. Zawartość tego telefonu była następnie przekazywana politykom PiS, Jarosławowi Kaczyńskiemu. Oni na bieżąco wykorzystywali wiedzę z nagrań, z maili, z es em esów w celu wygrywania wyborów. Taki był prawdziwy cel inwigilowania Krzysztofa Brejzy, którego inwigilowano, uwaga, wiele miesięcy bezprawnie. Sięgano po archiwalne jego es em esy, chociaż pierwotnie inwigilacja zezwoliła na miesiąc na kontrolę operacyjną rozmów i es em esów, a nie na grzebanie w, w, w telefonie i wyciąganie starych maili, starych es em esów. Te, mail, te, te rzeczy, które ukradziono z telefonu Brejzy, były następnie przekazywane do T V P, do Samuela Pereiry i używane do hejtu. Nad tym wszystkim pieczę sprawował i kontrolował i rozliczał nie tylko Maciej Wąsik i Mariusz Kamiński, dwaj ludzie, których Andrzej Duda w sposób haniebny określał więźniami politycznymi, kryształami. O, oprócz nich na samym końcu tego łańcucha człowiekiem, który tym wszystkim zarządzał, był Jarosław Kaczyński. On teraz się po prostu boi nie tylko tego, że będzie musiał odpowiadać przed komisją śledczą do spraw Pegasusa, ale przede wszystkim boi się działań e, prokuratury. E, Barski był patronem nic nie robienia w sprawach uderzających w PiS, nawet tak ewidentnych jak sprawa Ryszarda Czarneckiego, europoseł PiSu, został złapany przez unijne instytucje na okradaniu Parlamentu Europejskiego. Fałszował rozliczenia wyjazdów na tę sesję. Twierdził, że jeździł samochodami, które w momencie rzekomych jazd okazywały się być na przykład zezłomowane albo należały do właścicieli, którzy zeznawali pod odpowiedzialnością karną, że nigdy nie użyczali Czarneckiemu swoich akt, aut. Europoseł PiS musiał też zwrócić wynagrodzenie za jednego ze swoich współpracowników, który okazał się być klasycznym słupem, który nigdy nie pojawił się w pracy, a któremu wypłacono wynagrodzenie ze środków Parlamentu Europejskiego. Ta sprawa, jak wiele innych, okazała się być we wspomnianym garażu Ziarkiewicza. Tam też jest sprawa, uwaga, Tomasza Mentzena, brata Sławomira. Tomasz Mentzen od kilkunastu lat jest pod zarzutami, że był szefem zorganizowanej grupy przestępczej. Ta sprawa nie jest procedowana. Fakt, że można kilkanaście lat kogoś trzymać pod zarzutami, jest skandaliczny. Fakt, że sprawa trafia do prokuratora Ziarkiewicza, a jego brat, szef, lider z jednej z opozycyjnych partii wtedy i obecnie Konfederacji, pan Sławomir Mentzen, publicznie napisał na Facebooku, że jest, był szantażowany przez osoby, które mają dostęp do akt prokuratorskich sprawą brata, także późniejsza rezygnacja brata z kandydowania, według naszych informatorów po to, żeby Mentzen usłyszał, że musi być zakładnik, zakładnik nie może dostać immunitetu. To wszystko każe po prostu patrzeć na całościowe działania, w jaki sposób PiS próbował rządzić Polską przy pomocy haków, przy pomocy bardzo dyspozycyjnej prokuratury. Po utracie kontroli nad prokuraturą Kaczyński wzywał Andrzeja Dudę do otwartego buntu przeciwko rządowi Donalda Tuska. Zabawność tych wezwań polega na tym, że Kaczyński zarzuca rządowi Tuska, że chce rządzić. Kaczyński jest zły, że nie udało mu się oszukać wyborców. Celem Kaczyńskiego i jego partyjki było to, żeby rządzić zawsze, a po ewentualnej porażce i teoretycznie utracie władzy, żeby następcy nie mogli rządzić. Pozwolę sobie zacytować bardzo mocną i trafną wypowiedź Donalda Tuska sprzed paru dni z Sejmu. Trudno mi się domyślać, co powstało mu w głowie, jeżeli chodzi o te zamachy stanu. Jako historyk, ale też człowiek obdarzony zdrowym rozsądkiem, mówię teraz o sobie, a nie o prezesie Kaczyńskim. Z tego co wiem, to zamach stanu jest z reguły tym, co robi nie władza, a ci przeciwko władzy. Jeżeli ktoś ma w głowie zamach stanu, to raczej prezes Kaczyński. My nie musimy się zamachiwać, bo wygraliśmy wybory, legalnie przejęliśmy władzę w Polsce, zauważył Donald Tusk. Pokazał również, co robi Kaczyński, namawiając Andrzeja Dudę do agresywnego ataku na nowy rząd. Politycznie rzecz biorąc jest oczywiste, nie tylko dla mnie, że prezes Kaczyński chce uwikłać na wszystkie możliwe sposoby prezydenta Dudę i robi to dlatego, że ma taki e, interes polityczny, ale też dlatego, że szczerze nie znosi prezydenta i to wszyscy widzimy. Każdego dnia usiłuje doprowadzić go do jakiegoś nieprzyjemnego stanu, podsumował Tusk. Kaczyńskiemu grozi odpowiedzialność karna i to duża. Duda do tej pory zapracował, tak jak wspominałem, na Trybunał Stanu, ale karnie to to wciąż nie jest jeszcze wieloletnie więzienie, przynajmniej jeżeli nie zostanie oskarżony o zmianę ustroju przemocą według tego artykułu sto dwadzieścia siedem. To ja tutaj dosyć mocno nagłaśniałem tezy pana profesora Wojciecha Sadurskiego z felietonów, że no, mi się należy akt oskarżenia wszystkim Morawieckiemu, Dudzie, Kaczyńskiemu, Ziobrze, Szydło za udział w zorganizowanej grupie przestępczej, która próbowała obalić ustrój Polski właśnie przy pomocy przemocy, zmieniając go bez większości konstytucyjnej. Kaczyński sporo czerpie z naszego programu i teraz próbuje odwracać narrację. Tymczasem to on zmienił ustrój, to on najpierw zniszczył Trybunał Konstytucyjny, a następnie ustawami zaczął zmieniać ustrój państwa, co sam zresztą przyznał.
Rzekomo umierający Kamiński wyszedł energicznie z aresztu o własnych siłach. Następnego dnia po wyjściu był u prezydenta. O żadnej głodówce nie było mowy. O żadnej głodówce, torturach dla więźnia politycznego, o których mówił Kaczyński. Kamiński miał po prostu problemy zdrowotne w więzieniu wynikające ze zniszczenia organizmu nadużywaniem alkoholu, o czym publicznie powiedział wiceszef więziennictwa, by, znaczy były, były, były szef więziennictwa doktor Paweł Moczydłowski. Znam realia, nie było żadnej głodówki, był proces e, e, leczenia osoby, która z poważną chorobą przybyła do więzienia i przebywała tam w warunkach co najmniej półsanatoryjnych, gdzie leczono go nie z głodówki czy innych zagrożeń, a inne dolegliwości personalne. Tak to przygotowana wcześniej fikcja, tak mówił o rzekomej głodówce Kamińskiego. Kamiński miał po prostu problemy. Nasze wiewiórki mówiły, że po prostu jak próbował coś jeść, to po prostu to zwracał. Jeszcze bardziej odleciał wtedy Kaczyński, który czwartek dwudziestego piątego stycznia odpowiadał dziennikarce w Sejmie na pytania tak. Czemu dziś nie ma w Sejmie Kamińskiego Wąsika? Kaczyński: nie ma ich, ponieważ e, mogą być w bardzo złym stanie zdrowia w związku z pobytem w więzieniu. Stosowano wobec jednego z nich tortury i to personalna decyzja Tuska i za to odpowie. Dziennikarka: wczoraj u prezydenta nie wyglądali jak ofiary tortur. Kaczyński: mój wuj, który był torturowany przez gestapo, żył potem lat dziewięćdziesiąt. Przeszło dziewięćdziesiąt. Myśli pan, że to można porównywać? Kaczyński: można porównywać, bo niemieckie związki pana Tuska na to wskazują. Szanowni Państwo, Jarosław Kaczyński zdrowy na pewno na umyśle i na głowie, no, no to nie jest, głosząc takie tezy. Pozwolę sobie Państwu polecić e, historię bez cenzury. To jest magazyn, którego jestem wydawcą, jednym z autorów. W tym numerze Koniec mitu Kościuszki to jest mój materiał o tym, jak naczelnik drugiego polskiego powstania pierwszym była Konfederacja Barska z lat tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt dwa, która się skończyła pierwszym rozbiorem Polski. Drugie polskie powstanie, czyli właśnie powstanie kościuszkowskie, doprowadziło do likwidacji państwa polskiego. Oprócz tego w tekście, w tym numerze jest szereg naprawdę dobrych artykułów. Bardzo polecam pseudo wariaci sanacji, o tym, jak ludzie Józefa Piłsudskiego próbowali zrobić z wrogów politycznych osoby chore psychicznie. Czyli jak widać, to nie Sowieci w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Andrzej Ceglarski, znany adwokat, to również autor z książki Sprawa generała Zagórskiego, Zabójstwo prawo prawie doskonałe. Naprawdę warto tą książkę przeczytać, żeby się dowiedzieć, kim naprawdę był Józef Piłsudski, ponieważ Dopytywany kiedyś przez dziennikarzy w sprawie zapędów dyktatorskich, Kaczyński wypalił, że jeżeli byłby dyktatorem, to takim jak Piłsudski. Tu możecie Państwo sobie przeczytać, kim naprawdę był Józef Piłsudski, jak niszczył ludzi, jak osobiście posyłał ich do więzienia, a tutaj w tym numerze jest e, o tym, w jaki sposób robił, e, jego ludzie robili z przeciwników wariatów chorych psychicznie po to, żeby ich po prostu pogrążyć, złamać. W dobrych kioskach, w dobrych empikach, no oczywiście jest też gejowski militaryzm plus, to po prostu trzeba e, przeczytać. Do zobaczenia.